Archanioł Boży Gabriel posłan do Panny Maryi z majestatu Trójcy Świętej tak sprawował poselstwo k niej. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan jest z Tobą, to rzecz pewna.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jesteśmy dzisiaj w Lubiszewie Tczewskim, w powiecie tczewskim, w miejscowości, w której znajduje się Sanktuarium Matki Bożej Pocieszenia. Zapraszam do środka. Znajdujemy się w kościele pod wezwaniem Świętej Trójcy. Trójca Przenajświętsza jest przedstawiona w głównym ołtarzu, a w ołtarzu bocznym tutaj mamy figurkę Matki Bożej o tytule Pocieszenia. Figurka pochodzi z XIV wieku, ale jako sanktuarium to miejsce ustanowione jest dopiero od roku 97. Kult jest od wielu wieków, natomiast tak formalnie, że można przychodzić tutaj, uzyskiwać odpusty przed tym wizerunkiem, to dopiero od 97 roku. Figurka Matki Bożej Pocieszenia została ukoronowana koronami papieskimi poświęconymi przez papieża Jana Pawła II w 1997 roku.
W ołtarzu głównym, jak wspomniałem wcześniej, znajduje się wizerunek Trójcy Świętej, bardzo wyjątkowy, dlatego że postać Ducha Świętego znajduje się na krzyżu. Zazwyczaj w tamtym czasie, kiedy tworzono ten wizerunek, Ducha Świętego przedstawiano nad Bogiem Ojcem. Spotykając się dzisiaj z Matką Bożą Pocieszenia, pomyślałem, że moglibyśmy w ramach takiego zadania dzisiejszego, adwentowego, stać się takimi ludźmi pocieszenia. Zapraszam Ciebie, drogi słuchaczu, do tego, abyś pomyślał, komu dzisiaj możesz zrobić dobry uczynek. Jakąś małą pomoc, coś może za kogoś wykonać, ale tak, żeby tego nie zauważył. Żeby się nie zorientował, że komuś pomagasz. Taki skryty, dobry uczynek, czy rodzicom, czy mamie, czy tacie, czy komuś z rodzeństwa. Jakiś skryty, choćby najmniejszy dobry uczynek. Chcemy stawać się ludźmi pocieszenia, tak jak Matka Boża.